O, no i idziemy.
Koniec. Dobra. Teraz już możemy spokojnie wracać do domu, chill. Przejdziemy sobie na skrót.
Ej, a chodźmy sobie.
No dobra, prze...
Ej, mam, mam dla ciebie ekstremalny challenge.
Przejdzie.
Chodźmy do klatki dinozaurów.
Co? Przejdziemy sobie tędy na spokojnie przez las z kulkami, no.
Tędy przez las?
Nic nas nie będzie atakowało i będzie luz, a nie tak.
Dobra. To potem sobie, to potem ten challenge weźmiemy, nie? Ty, ale czekaj, tam jest kamper.
Tak. No dobra, niech jest, idziemy w drugą stronę.
Ale dobra, chodźmy tu. Zwiedzamy po prostu.
No.
Tak, zwiedzamy. Ach. Na luzie. Oby ty, e, szósty odcinek był mocny, siódmy był trochę gorszy, ale mam nadzieję, że serio w tym odcinku znowu nie będzie się nic działo. Nie, mam taką nadzieję. E, ej, czy mi się wydaje, czy coś tam brązowego się skrywa za drzewem?
Nie, no bez przesady, no co to?
Och. Mm. No.
Co tam może być brązowego?
Hej, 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 hej.
Co?
Dobra, idziemy. Patrzę pod nogi, żeby nie wpaść. No nic.
What?
Chodź tu.
Zobacz.
Chodź.
Tak, no.
O co ci się... A!
Ja.
Goni! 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 A! Chowaj się! Chowaj się! Udaję, że jestem nieżywy. Jezu. Dobra. Przebieg! Yeah. Przebieg. Jezu, a miał być taki luz. Co tam? Chodźmy za ten czarny budynek, za.
Dobra, ale tu...
Chodźmy za ten czarny budynek.
Ale to tu, a zobacz, czekaj, tu
Dobra, to chodźmy. Już do tej klo... do tego, za ten czarny budynek. Ja nie wiem właśnie, co tam jest.
skróty.
Klatka dinozaurów, ale nie mówcie mu. <laughs>
To są skróty, będziemy szybciej po prostu już w bezpiecznym miejscu.
A, dobra. Chodź tu. Chcemy jak najszybciej być na luzie w domu. Chcemy też wrócić z tej Rosji. Gdzieś o wiele indziej.
Jakieś dziwne drzewa tu są, zobacz, takie brązowe.
Ej no.
Tu korzeń jakiś wystaje, co?
Ej no, tam taki jeden, <laughs> haha.
Aha. Dobra.
Ty, tylko czemu tu jest wstęp wzbroniony napisane?
Nie wiem. Pewnie dla idiotów, którzy myślą, że, że wszędzie jest ten zakaz wstępu.
No tu jest, tu jest jakiś korzeń chyba też, nie?
Spokojnie. A no, spokojnie można iść, tu tylko korzeń wystaje. O, no mówię, no idę pod górę, bo to ciężko.
Dobra. Jezu, jak to ciężko.
Ciężko.
Em, chodź, zamknęło się za nami!
Ja! Co to? Idziemy.
Dobra, uciekaj, uciekaj gdzieś.
Jezus, no gdzie my się? O, co?
Szybciej, Jezu, szybciej! Chodź tu, chodź! Co to jest? Jako jedyny mądry Jezu. O, a co to siedzi Niusiek? O, jaki ładny. A!
Dobra. Fajna okolica tutaj, nie?
A! Pomóż, pomóż!
Jezu.
Daj rękę!
Czekaj, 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 da, dam go.
Daj telefon.
O.
Daj rękę! Daj, daj rękę!
Jezu.
Ua! Jezu, Jezu, co za debil. Jezu, chodź stąd. Tam coś. Nie no, tam jest jeszcze więcej ich.
To jakieś gówniarze.
Czy to jest T-Rex?
O.
Nie.
Nie, tam jest velociraptorek taki nie, nie, niegroźny taki.
Ale czekaj, czekaj, ale... Tu jest Velociraptor. Chodź stąd. A co to tak pukało? Ty chodź stąd, nie. Może tam będzie jakaś droga do wyjścia, chodź. Patrz, muchomory. Czy co to jakieś, nie wiem, niewyjaśnione rzeczy się tu dzieją. Jezu. Dziobio. O. Płonie. Chodź. Chodź.
Idę.
Jezu. Ej, tu jest już spokój od tych... A czemu takie wysokie grzyby?
Chyba jak w tym, wiesz?
Co?
W King Kongu też takie były.
Tak?
I takie grzyby, i takie, i, i ogromne mrówki wielkości domu.
No. Ale tu są tylko wysokie grzyby, nie ma żadnych mrówek. Ej ty, co to za cegiełki?
Ktoś coś zaczął robić i nie skończył.
Chyba skończył źle przez te dinozaury.
Tak, chyba skończył jako pokarm.
Ej! Co to za domki? To są domki w kształcie grzyba. Ty, takie małe wejście, Jezu. Już tu nawet najmniejszy człowiek świata się nie zmieści. Nie, no ja tu nie wejdę.
Na koszyczek na grzyby.
To jest tylko korzyść.
Od jak nie? Zobacz, jakiś świeży konik polny malutki. Mówiłem, że są.
Hmm. O, drzwi.
To teleport.
Gdzie mnie telepiernęło? Gdzie mnie telepiernęło?
Zobacz, jakie gigantyczne ślimaki.
Ja pierdzie.
Tam znowu jest portal jakiś, zobacz.
Jazda. Ej, no. Ale na razie chodźmy tu. Kasztanowce. Ty, mogę do niego wejść?
Nie, bo się połamie.
Dobra. Nie będę mu przykrzać życia. Siema, kasztanowciu. Nosiek masz fajny. Nie no, co to ma być? To jest królestwo kasztanowców.
O Romeo i Julia.
Gdzie?
Tu.
Dobra, to wymykajcie z prądku.
Tędy idziemy, tędy.
Nie, chodź tu. Dobra, więc chodźmy jednak tu może lepiej. Hmm.
No, dobra, portal. Przejdź przez portal, zobaczymy gdzie cię.
Tam jest następny portal. Chodźmy przez następny portal. Tu już chyba można wejść. Nie, tu nie.
Dobra, to nie kukurydzy.
Dobra, przejdźmy. Chodź.
No widzę, że portal. Ja nie, ja tędy idę. Ło.
Jak ty się tu znalazłeś?
Portal.
Czekaj.
Portal mnie przeniósł.
Czekaj. Tu jest przejście, nie muszę przez te drzwi przechodzić. Ja pierdzielę, ja debil.
Będzie zupa grzybowa.
O. Kurde, ale ile tu tych grzybów jest? Kurde. Grzyby trujące. Jak chcecie się dowiedzieć, to se zatrzymajcie odcinek, oczywiście.
O!
O!
Jabłuszko. O, jaka miła pani starsza daje jabłuszko mi.
O!
Dziękuję. O Jezu, jaka ty pani jesteś. Ej, no dawaj te jabłko. Tam jakaś baba siedzi.
A tu w środku?
I gotuje.
To teraz mój dom. Siema.
O.
Dobra, mały ten dom. Ej, a czemu te jabłka są takie czarne tu?
Tam jest jedno zielone pod spodem.
Tak? A, jest, no.
Chyba ktoś naprawdę ugryzł jabłko zatrute.
A, a to? Patrz.
Ja nie wiem co to.
Ty, święty podróba Mikołaj.
No, niebieski.
Święty podróba Mikołaj. To to jest...
Ale brzuch ma jak prawdziwy.
No. Ej ty, co, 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 co? No. Mam ci dać hajs?
Mówiłem ci, że me... Zobacz jaka mrówka. Mówiłem ci, że będą mega mrówki.
Gdzie? Gdzie, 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 gdzie? Gdzie jest mega mrówka?
Patrz.
Gdzie jest mega mrówka?
Zobacz jakie te renifery. Mikołaj, a za nie Mikołaja. A tu jaka fura Mikołaja, zobacz.
What the fuck? Sanie? Reniferki?
Dobra, ja będę dzisiaj Mikołajem.
E, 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 dawaj to! Chodź tu, kurde.
Ho, ho, ho! Ho, ho!
Gówno wciął.
Antek!
Cia.
Ho, ho, ho!
Dobra, weź stąd wstaj. Ja, ja jestem dzisiaj Mikołajem.
Ja jestem Mikołajem.
Dawaj, wstawaj, już.
Puszczaj.
Wstawaj stąd.
W którą stronę się wstaje?
W tą.
Patrz, listy, ale fajne.
Gdzie?
Skrzynka na listy. Zobacz, czy to listy coś rzucili, czy nie?
Pieluchy.
Świetnie, czyli będzie dziecko. Czyli ktoś dziecko zamówił. <laughs> O.
Dobra, wstawaj, ja tu teraz przejmuję święta. Ej, przypomniało mi się samolot!
Co samolot?
No, samolot!
Był.
Pamiętasz ten samolot? Chodź szybko!
To jak?
Ten, którym my się rozbiliśmy na początku.
No i co? Już byliśmy wszędzie.
Ale chodź, serio!
O nie. Nie, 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 nie.
Mam pomysł! Co z tym samolotem? Chodź, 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 chodź. A co to? Smok. Elo. Elo.
Masz, to twoje. Wypij, wypij.
O, wody.
No.
Widzimy się w samolocie. O, o, już jesteśmy. Dobra, widzowie, teraz.
O.
O, odlatujemy. A, a, dobra, widzimy się w następnym odcinku. Nara, to koniec sezonu.